W sobotę siódmego września wyruszył dwudziesty trzeci Rodzinny Rajd Rowerowy po ziemi sochaczewskiej imienia Anny i Tadeusza Krawczyków. Jeszcze przed rozpoczęciem rajdu tradycyjnie rodzina, uczestnicy oraz sochaczewscy samorządowcy uczcili pamięć Anny i Tadeusza Krawczyków. Między innymi poseł Maciej Małecki, burmistrz Daniel Janiak, wicestarosta Anna Pawłowska, radni miejscy Selena Majcher i Piotr Pętlak udali się na cmentarz parafialny, gdzie zapalili znicze, złożyli kwiaty i odmówili modlitwę. Biuro rajdu od rana działało na placu Kościuszki. To tu młodzież z klubu wolontariuszy przy C U S Sochaczew wydawała uczestnikom pakiety startowe. Oficjalnego otwarcia imprezy dokonali główny organizator wydarzenia poseł Maciej Małecki, w imieniu starosty Anna Pawłowska, burmistrz Daniel Janiak oraz członkowie rodziny patronów rajdu, w tym córki państwa Krawczyków, Dorota Borek i Luiza Ząbczyńska. Sygnał do ustawienia się na start dał komandor rajdu Jacek Spilaszek.
Wspaniały rajd, rajd z tradycjami. Podziękowania dla e, Macieja Małeckiego za organizację po raz kolejny w Sochaczewie e, rajda imienia państwa Krawczyków. Piękny rodzinny rajd. Na placu Kościuszki widać mnóstwo rodzin, które czekają już na ten moment, żeby wyruszyć do e, Matyldowa. E, bardzo się cieszę, że jest kontynuacja tego rajdu. Warto korzystać z ostatnich dni, e, a pogoda jest jak soczaczewianie i ten rajd. Piękna i wspaniała. Korzystajcie z tego rajdu, cieszcie się wakacjami, bo e, mamy jeszcze pogodę wakacyjną, choć to już początek września, bo za moment przyjdzie jesień i przede wszystkim to, co widzę od samego początku, niech będzie z wami do końca, czyli piękny i wspaniały uśmiech na twarzy. Cieszę się, że jako gospodarz mogę wspierać ten rajd i oczywiście miasto Sochaczew zawsze będzie wspierało takie inicjatywy.
dwudziesty trzeci Rodzinny Rajd Rowerowy imieniem Anny i Tadeusza Krawczyków już trwa. Cieszymy się bardzo, że mieszkańcy Sochaczewa i wszystkich okolicznych gmin będą mogli zwiedzić piękny kawałek ziemi sochaczewskiej, przede wszystkim gminę Rybno. Ziemia sochaczewska jest piękna, a przede wszystkim zwiedzanie w taki sposób, na rowerze, aktywnie, w piękny, słoneczny dzień. Naprawdę zapraszamy, kogo jeszcze tu nie ma, niech przychodzi, niech korzysta z tego pięknego dnia i z aktywnego trybu życia.
W imieniu rodziny chciałabym wszystkich uczestników rajdu przywitać. Chciałabym też skorzystać i podziękować wszystkim organizatorom, posłowi Maciejowi Małeckiemu, burmistrzowi miasta, pani wicestaroście, wszystkim, którzy są zaangażowani, a tutaj no, nie widać ich do tego zdjęcia. Wiem, że to jest ogrom pracy, bo już wcześniej to całe procedury się zaczęły.
Chciałabym życzyć wszystkim szerokiej drogi, bezpiecznej, żebyśmy tutaj wrócili i brali udział w tym rajdzie. Jak się uda, panie pośle, pewnie za rok. Także no, ja wiem, że zawsze plany, chcieć to czasami móc. Także wszystkim życzę jeszcze raz bezpiecznej drogi w imieniu całej rodziny naszej i dziękuję, że państwo cały czas biorą udział w tym rajdzie.
Dwudziesty trzeci Rodzinny Rajd Rowerowy imienia Anny i Tadeusza Krawczyków po ziemi sochaczewskiej uważamy za otwarty.
Tegoroczna trasa liczyła trzydzieści osiem kilometrów. Najpierw ulicami Sochaczewa, następnie przez Kozłów Biskupi, Bronisławy aż do Matyldowa, gdzie odbył się piknik rodzinny. Rowerzyści zrobili przystanek w miejscowości Bronisławy, gdzie poseł Małecki wraz z radnymi Seleną Majcher i Piotrem Pętlakiem złożyli kwiaty pod krzyżem upamiętniającym tragedię oddziału Socha.
Przypomnijmy, że od drugiej edycji, czyli od dwa tysiące pierwszego roku, rodzinny rajd rowerowy nosi imię Tadeusza Krawczyka, reprezentanta Polski w kolarstwie szosowym, niestrudzonego popularyzatora kolarstwa i turystyki rowerowej. Tadeusz Krawczyk przez wiele lat osiągał sukcesy w wyścigach krajowych i międzynarodowych, a następnie z dużym powodzeniem zajmował się promowaniem sportów rowerowych wśród sochaczewskiej młodzieży. O bezinteresowności pana Tadeusza przekonaliśmy się w dwutysięcznym roku, kiedy aktywnie włączył się w organizację premierzomy rodzinnego rajdu rowerowego po powiecie sochaczewskim. Tadeusz Krawczyk zmarł niedługo po wspomnianej edycji, piątego listopada. Jednak w pomoc w organizację nadal angażowali się członkowie jego rodziny. Żona Anna Krawczyk każdego roku fundowała dla uczestników rajdu cenne upominki, a serwis techniczny na trasie wciąż zapewnia zięć Andrzej Ząbczyński. Niestety, również pani Ania już nie żyje. Zginęła tragicznie w wypadku drogowym dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od tego czasu państwo Krawczykowie są patronami rajdu po ziemi sochaczewskiej.
Witam Państwa, właśnie jesteśmy w połówce rajdu, dojechaliśmy do Matyldowa, do S P. Wszyscy, jak widać z tyłu, bardzo dobrze się bawią, pieką kiełbaski. Trasa rajdu była, że tak powiem, satysfakcjonująca dla wszystkich, ponieważ wszystkie drogi wiodły drogami asfaltowymi, nie było dróg gruntowych. No i nie było żadnych wypadków, zdarzeń losowych. Wszyscy bezpiecznie dotarliśmy do celu, zostaje jeszcze tylko droga powrotna do Sochaczewa.
Na miejscu przy O S P Matyldów na uczestników zarówno tych starszych, jak i młodszych czekały liczne atrakcje. Dragon Fight Club zorganizował na przykład strzelanie z broni pneumatycznej. Nie zabrakło tradycyjnych kiełbasek z ogniska. Wszystkim bez wyjątku dopisywały humory.
Już jesteśmy na pikniku w Matyldowie u strażaków ochotników i u wójta Damiana Jaworskiego. Dziękuję za przygotowanie tego terenu dla rowerzystów. O, tu jakiś mały rowerzysta przemknął. Zobaczcie, ogniska, grille, odpoczynek zasłużony po pierwszej części dzisiejszego dnia na rowerach, a za chwilę będą dodatkowe atrakcje, bo sportowe konkurencje przygotował Fight Club Dragon Sławomira Cypla z Sochaczewa i ci, którzy mają jeszcze trochę więcej siły, też będą mogli sprawdzić swoje umiejętności. Tu jesteśmy u kolejnej ekipy, która posila się kiełbaskami z ogniska.
Ten szary dla pana, proszę się przymierzyć do zdjęcia.
Zdjęcie z panem Darkiem. Który raz na rajdzie rowerowym? Szósty raz, a widzę, że syn jest to jak rodzina większym składem. Ile osób jesteście? Cztery osoby, no to na pewno w takiej rodzinie rower się przyda. Bardzo dziękuję, super. Gratulacje. Antoś, od razu powiedz tak. Pierwsza, czy cieszysz się? Tak! Który raz na rajdzie jesteś? A skąd przyjechaliście? Gdzie, gdzie mieszkasz? Super. I jaki, jaki skład rodziny? Bo jesteś z mamą, tak?